Nie patrzcie za bardzo na moje <laughs> włosy, ponieważ po wczorajszym wyjściu nie miałam już siły ich myć i zostały ulizane. I żeby było lepiej, przyznaję się Wam, że dzisiaj również to zrobię, ponieważ kompletnie nie mam czasu, pozwoliłam sobie dłużej niestety spać, więc znowu zrobię zaczeskę i tworzę teraz stylization. Za każdym razem u mnie moja stylizacja tworzy się na innej podstawie, na innej bazie. Dzisiaj bazą do tego jest sweterek, taki oto sweterek, którego <laughs> uwielbiam, ubóstwiam i właśnie ogarnęłam, że skończyła się zima praktycznie i ja nie nosiłam tego w ogóle. A to jest tak milusie w ogóle. Filozofia ubierania się jako osoby WWO, <laughs> która ma ogrom, ogrom ciuchów we wszystkich możliwych stylach, dosłownie. Mając też chyba ADHD, które jestem w stanie coraz bardziej u mnie zdiagnozować, to jest wielka męka. Potrzebuję przeanalizować, wziąć pod uwagę bardzo dużo rzeczy, nawet takich typu, czy ja to często noszę, czy ja to wynosiłam, czy nie zniszczy się to ubranie na niewystarczająco dobrą okazję, jak dawno to nosiłam na przykład. Oczywiście jaka jest pogoda i ile jeszcze zostało mi czasu w porze roku, <laughs> żeby na przykład wynosić tego rodzaju styl, bo jak wchodzę w lato, to wchodzę w trochę inny styl, bo że ja potrafię po prostu siedzieć i dosłownie medytować przed tą szafą. I są to rzeczy, które wiem, że nie są normalne, nie są potrzebne, tak nie powinny wyglądać, bo one są typowo wynikające właśnie z tego nadmiernie myślącego mózgu. To powoduje, że u mnie ubieranie się jest strasznie męczące, a z drugiej strony jest dla mnie bardzo proste i naturalne. Ja nie muszę w ogóle się zastanawiać, co ja mam ze sobą łączyć. Że teraz mam motyw taki ze spodniami, że mam fazę na te materiałowe, zimowe takie spodnie leiste. I się zastanawiam, czy to już jest ten moment, czy już wystarczająco wynosiłam te spodnie zimą. Tak samo na przykład dżinsy. W tym roku w ogóle nie nosiłam dżinsów, bo tak się zakochałam w spodniach materiałowych. I mam wielki żal do dżinsów, że ich nie nosiłam. No, a zaraz będzie za ciepło na te dżinsy. Więc uznałam, że dzisiaj to jest ten dzień, żeby oddać hołd dżinsom.
To mówię, że jednak zmieniam zdanie, bo równie tak samo właśnie skórzane spodnie nie były przeze mnie wynoszone tej zimy, więc uznałam, że to już w ogóle nie będzie na cieplejsze dni, więc teraz to <laughs> będzie dobry motyw. Ubrałam takie, które czasem mi dobrze leżą, czasem nie, zależy od tego, w jakiej kondycji jest mój brzuch, przez moje sprawy właśnie zdrowotne, więc sprawdzam, jak to będzie dzisiaj. One często mi tak właśnie niefajnie sobie sterczą, a nie mają niestety szlufki, żeby właśnie nawet pasek sobie wsadzić, tak? No ale jest tym razem okej. <laughs> Jest okej, to znaczy, że jestem teraz w lepszej formie, że tyję, bo takie jest moje zadanie, tak? Ja jestem z tych dziwnych osób, dziwnych kobiet, które chcą tyć.
Nie ma lepszego patentu, słuchajcie, z rana na przebudzenie się. Nawet swoim mężczyznom możecie tak robić. Jak właśnie sobie spryskać twarz jakimś hydrolatem, tonikiem, od razu po prostu <laughs> jakbyście byli po 5 godzinach snu więcej. Znaczy to zależy, w moim wypadku już każde pół godziny snu, na przykład dzisiaj, to tylko by mi zbijało moją energię i przyćmiewało umysł, więc tym bardziej dobrze tak właśnie się z rana pobudzić w ten sposób. Używam taki nawilżający Z wianku. Teraz zaczeszkę na bad hair day, że tak powiem. Tutaj wszystko już jest tak tłuste, że to już naprawdę tylko maksymalna może być ulizana zaczeszka. Tak to jest, jak się żyje w Warszawie, kiedy chociażby 2 godziny z życia tracimy na dojazdy, <laughs> załatwiając różne sprawy, których mam dzisiaj właśnie sporo. Upsi! Ale to idzie kosztem swojego wyglądu, jeśli oczywiście nie macie totalnej obsesji na swoim punkcie. Oczywiście ciągle jestem teraz w kryzysie bez farbowania. Moje włosy mają teraz dwa kolory, czyli siwo-brązowe. Może zostanę w kitku? Jeśli macie właśnie rzadkie włosy na przykład, tak chcecie, żeby koczek lepiej się złapał, wyglądał, był taki bardziej objętościowy, to po prostu weźcie sobie taką dużą frotę jak ja, taką szeroką. I to macie wtedy dodatkowy też wygląd, fajny design.
Brzuch.
A się, mój chory brzuch, który już o tej porze przyzwyczajony jest raczej do śniadania. I następnie to wyczesuję. Dobra, lepiej już dzisiaj nie będzie z tymi włosami. Co robię teraz w tym momencie przed jedzeniem, to biorę glutaminę. Świetny suplement, o którym nagrywam na moim innym koncie, dużo informacji cennych. Naprawdę można powiedzieć, że to jest, słuchajcie, coś, co jest ogromnym grzechem, że oczywiście nam system nie mówi o tym, że coś takiego powinniśmy zażywać, że coś takiego w ogóle istnieje i możemy dosłownie jakby zwiększać swój potencjał do nieśmiertelności. No to ma niezwykłe właściwości dla każdego, dosłownie dla każdego coś się znajdzie. Ja to używam w ramach kolejnej z moich terapii, czyli leczenia nieszczelności jelita pod tym kątem. Jeśli chodzi o ogólnie sprawdzane terapie na leczenie u mnie pseudo 65 alergii. Tak, nie przesłyszałaś się. Więc glutamina właśnie między innymi służy do tego, żeby wspomagać właśnie pracę jelit. Pod tym kątem, ale też jeśli na przykład treningujesz się, dużo sportów uprawiasz, to również to jest jakby na drugim miejscu, można powiedzieć, właśnie przeznaczone do tego, żeby szybciej regenerować mięśnie, mieć większą wydajność organizmu i mięśni. Więc to też się bierze rano na czczo, przed treningiem na przykład, albo przed treningiem. Teraz będę sobie robiła śniadanie tak na szybko, ponieważ potem idę na lunch na godzinę 15 z przyjacielem, więc nie potrzebuję się najeść tak jak zawsze się najadam, że u mnie śniadanie jest posiłkiem konkretnym, który zapełnia w nimi wszystkie aminokwasy, znaczy w ogóle wszystkie wartości odżywcze.
Najważniejszym
I nie potrzebuję wtedy przez cały dzień pracy nic takiego typowego obiadu, tylko dopiero na obiad, o kolację sobie serwuję. Zależy mi zawsze, żeby było to białeczko. Więc następna rzecz, jaką robię, to też na czczo zaczynam od proteinowego kefira, żeby sobie przygotować właśnie żołądek na całe jedzenie w ciągu dnia. Na obiedzie jajeczko, mleczka tłustego, prawie 4% Boże, jakie wspaniałe, że oni to wymyślili. Mam dużo tych pieczarek, to może będzie dzisiaj jajecznica z pieczarkami. Również przed posiłkiem konsumuję chlorellę, czyli algi, zielonki, inaczej mówiąc, które tutaj mi świetnie właśnie lepiej się złączą z metalami ciężkimi, toksynami, które właśnie w szczególności to jedząc chcę się pozbyć. Znowu po prostu kropla w morzu właściwości i mocy jakby tego produktu. Takie algi pomagają jakby najlepiej, tak? Chlorella słynie jakby ze swoich właściwości właśnie łączenia się, wiązania, tak? Nie tyle właśnie z krwiobiegu, jak i nawet z narządów metali ciężkich, tak? Podczas kiedy inne produkty do detoksykacji właśnie robią to na przykład z konkretnego jednego narządu, albo tylko z krwi, albo na przykład z nawet mózgu. A chlorella robi to jakby z całego organizmu, dlatego jest tak skuteczna. To też jest najlepszy dostawca właśnie błonnika chociażby, już nie mówiąc o tym, że jest to najbogatszy w ogóle w składniki odżywcze produkt na ziemi, jeden z najbardziej. Śniadaniem jeszcze mam swojego <laughs> szota zdrowego, który składa się między innymi właśnie z kurkuminy, z pieprzu, z cytryny, na ciepło, z wodą oczywiście, z wiesiołka. Tak, dobrze mówię? Chyba z wiesiołka. I mam tu jeszcze ostropest oczywiście w ramach właśnie tego mojego detoksykowania się, ok, jest włączone, do detoksykacji wątroby. Więc można powiedzieć, że to jest znowu antidotum totalne, to co najważniejsze. I tutaj mam jeszcze błonnik jabłkowy, właśnie, teraz mi się... I też z rana coś takiego sobie robicie i naprawdę wiecie, że dbacie o siebie najlepiej jak się da.
No i wyszła mi super jajecznica z pieczarkami oraz kiełkami. Następnie siadam do pracy biurowej, odpisywanie na maile, faktury i zabrałam się za szybki makijaż, taki dla mnie klasyczny dzienniak. Tutaj sobie jeszcze <laughs> używam technikę zimowego makijażu, czyli wszystko pudrowe raczej. No chyba, że mam oczywiście źle nawilżoną cerę, to wtedy zdecydowanie idę też w wykończenie bardziej kremowe. Tutaj zdecydowanie mi się ta testowana konturówka nie spodobała. I ten kolor, który wyszedł, chociaż tutaj wygląda znacznie lepiej niż na żywo, bo był bardziej chłodny. Nienawidzę takich chłodnych, fioletowych róży, więc oburzona to chciałam zdjąć. I się okazało przy okazji testem, że ona jest bardzo, bardzo trwała. Ten pigment nie chciał się zetrzeć, więc tutaj oklaski dla Bell. Zaczęłam sobie modyfikować po swojemu, 3 kroki, balsamik na sam koniec też.
No dobra, więc ubieramy się dalej. W tym momencie wychodzę na konsultację do mojego implantologa i staram się nie płakać, bo dosłownie to jest taki vibe, że w tym momencie wszystko, całe moje szczęście, całe moje marzenie, wszystko może legnąć w gruzach. Znaczy, bez przesady, dobra, nie bądź znowu jak dawniej drama queen. W każdym razie sytuacja moja się pogorszyła i teraz szukamy rozwiązania i potwierdzenia, czy aby na pewno jest tak źle. Już nie mówiąc o tym, że cały most, mój tymczasowy most mi się rozpadł tutaj u góry, więc wyglądam jak Frankenstein i znowu nie mogę się śmiać. Znowu. Moje ukochane botki, przewygodne, idealne. Mam nadzieję, że będą do tej długości.
Tak wjeżdżają. I teraz nieświadomie w ogóle, kompletnie, bo mam tyle rzeczy, że nawet czasem zapominam, co mam. Kupiłam tą torebkę, która jest teraz moim numerem 1. Jestem w niej zakochana totalnie. Bardzo długo szukałam jej takiej teraz właśnie jakiejś takiej czekoladowej i okazuje się, że no idealnie <laughs> siedzi do tych czekoladowych butów. Dziewczyny, przyznajcie, napiszcie proszę masę serduszek w komentarzu, potwierdzając mój zachwyt. I tak wyglądam dzisiaj. Zobacz moje tutaj potrójny zestaw dzisiaj na usta taki wyszedł. Więc pakuję oczywiście portfelek, klucze i te sprawy. I dzisiaj myślę, że jak jest słoneczko, to jeszcze brakuje mi oczywiście okularów. Pierścionek, perfumy. Jeszcze raz już wiosenny mój trencz, kochany. Tak, w końcu przyszedł na niego czas. Myślę. W tym momencie mam dodatki. Mam okularki. Tak. Znany fryzjer porzucony.
Tak mogą mnie wyrzucać z domu, tak mogę zawsze.
Odnalazł swoją przystań tam, gdzie zawsze.
Gdzie się pracujemy przy tańcu?
Ale co?